Witam was bardzo serdecznie. Cicho. Z tej strony Patryk. Dzisiaj nagrywamy Farminga Simulator 20 z prawdziwego życia. To chyba jest czwarta część. Chyba. Tak. Cicho. A my teraz sobie tutaj przyparkujemy tego kombajna. Tutaj. I trzeba robić to pole, dokończyć, bo wczoraj nie dokończałem. No ogarnij się! <coughs> No nie śpiewaj!
Thank you.
Zostaw Krycha kota. Ojoj. Tędy teraz jedziemy.
Ała!
<coughs> Cicho weź trochę bądź. Tam, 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 tam. Czemu to się pode mną nie brudzi?
Yeah!
Taka brudna maszyna już to jest.
Patryk, jesteś brudny.
Ogarnij się.
Chyba
No właśnie, Krystian, łączyć się musisz.
O, ty też. No właśnie, haha.
Ja się nie połączę. Nie! Cicho!
A,
Musisz się zawsze tak drzeć.
tak.
<clears throat> Jedziemy tą linię, przejedziemy i tą. <clears throat> Wow. A i zachęcam do zostawienia suba i lajka na tym kanale.
Lajka.
Ja pierdzielę, mam wadę wymowy.
Nie?
Dobra, tak, mam wadę wymowy.
Ja mam. Chyba ci coś się pomyliło.
No nie, bo ja też mam.
Nie, ty nie masz.
Mam, bo nie umiem niektórych rzeczy gadać.
No ja wszystkich nie umiem.
No, ty umiesz właśnie.
Nie wszystkich.
Jadę do kombajna tym traktorem, żeby ten wysypać sobie ziarno.
Załóż mak.
To z tej strony? Tak. Dobra, sypie się ziarno.
Ty się odzywaj.
Kto?
Ty.
Czasami zapominam. Jedziemy sobie tu, zaraz wrócimy do kombajna.
<clears throat> Weźmiemy teraz sobie na tą jedną rzecz i jedziemy na pole 2. Albo ty sobie zasiejemy, bo fajnie, skromnie wygląda. Pracownika zatrudnić, bo mi się trochę tak nie chce. Ale dobra, to ja jadę. Nie pracownika zatrudnię, bo ja tak dosłownie nie umiem. Patrzcie, ja tak o sieję. Tutaj aż zostaje. A tak dokładnie jak ty nie umiem siać. Wracamy się po kombajna i jedziemy.
Nie!
Tam jest pomocnik i chyba tak. Tam, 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 tam.
No to dlaczego nie ten nie dodasz muzyki?
Tam. Gdzie?
Bo
No bo jak będzie muzyka, to mogą mi mogą mi skasować film.
nie można.
Można. Mogą mi jakby, nie wiem jak to powiedzieć, jakby chyba zbanować. Coś takiego. Ogólnie jeszcze chcę wam powiedzieć, że będą nowe maszyny na gospodarstwie, ale to dopiero jak będę miał ten, jak dopiero będę miał nowy kultywator. Idziemy po auto sobie. Albo pociąg.
Ja kocham, kiedy traktory, jak jadą, to tak są w pionie ustawione i tak zawsze sobie tak skręcają. Co? Czy ciągnik już tak ubrudzony jest? Kocie, nie szczekaj mi! Widzowie, śmieszna sprawa się stała. Mój kot szczeka.
Tak jak moi.
Wiecie jak? Szczeka na ptaki.
No bo lubi.
<laughs> Co tam jest? Nie to. Na razie jest mało hajsu na tym Darkes Bioflakes. Młyn zbożowy obniża finanse. Wtorek. Dzisiaj jest czwartek. Dzisiaj wydałem...
7000 państwa!
Nie, dostałem 3596. Nowe maszyny. W ogóle nic nie kupowałem. Pensji pracownika. Cicho mama, bo nagrywam. Dzisiaj 471 kasza wydałem. Chwila. Ja pójdę tam do fotela mojego. Bam, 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 bam. Przychód ze zbiorników? To nie wiem, co ja dostałem. Nie wiem.
Krystianem, słyszycie? Patryk z Krystianem, mówię do was.
Jedziemy sobie autem tutaj. Jedziemy zaparkować auto. Co? Czy ja... Serio ja podpiąłem przyczepę? A jej nie chciałam podpinać, ja ją chciałam zostawić.
Ja sobie tutaj tako zaparkuję. I będzie ładnie. Jest ładnie. To wszystko jest git. Co? Jezu, co ja zrobiłem? Ja pierdzielę, mógłbym w nocy zasiać. Zasadzić. A w dzień zasiałem i urosło już tam. Jadę tam.